Wolne Lektury zapraszają. Wspólnie możemy udostępnić kolejne książki. Kliknij link w opisie i dorzuć się do biblioteki.
Łesia Ukrainka. Melodie. Tłumaczenie Marcin Krzysztof Roszkowski. Stanęłam, by słyszeć głos wiosny. Czyta Paulina Holc. Nagranie Studio Dźwiękowe Art Republika. Rafał Poławski. Stanęłam, by słyszeć głos wiosny i wciąż do mnie wiosna gadała. Śpiewała pieśń, dźwięczną i głośną, to znów tajemniczo szeptała. Śpiewała wciąż o miłości, młodości, radości, nadziei. Na nowo pragnęła ogłosić, co dawno w marzeniach się mieni.
Audiobook pochodzi z darmowej biblioteki internetowej Wolne Lektury. Wspólnie możemy udostępniać kolejne książki. Kliknij link w opisie i dorzuć się do nowych nagrań. Audiobooki wolnych lektur są udostępniane na wolnych licencjach, co oznacza, że możesz je swobodnie wykorzystywać, zmieniać i publikować pod warunkiem przestrzegania prostych zasad, które znajdziesz na stronie wolnelektury.pl.